Widzowie, jesteśmy w części drugiej, bo mi się znowu przez przypadek kamera wyłączyła. Na razie ten jeden raz w filmie. No ale tu nie ma nic ciekawego. W tamtej części mam powiedzieć, że trafiliśmy na ulicę.
No nie ma.
Proszę. Ulica Miestna. Nie wiem co. Ulica do miasta. Widzowie, ale popatrzcie, ile to było pracy w to włożone. No. Cegieł. Nie wiem. No i jeszcze tam dużo betonu i dużo rzeczy. A teraz to sobie stoi opuszczone. Nie wiem, co się stało, że to było porzucone. Nie wiem. Chodzimy do jakiegoś budynku. Nie wiem, czy on jest bezpieczny. Drzwi. Bezpieczny. A tu sprężynki.
Był jakiś stary, stary kaloryfer, grzejnik jakiś.
Aha. Chodzimy. Co?
Nie wiem.
Aha. Wow, nie wiem.
No ale nie wiem, co to jest.
Tu, tu mamy jeszcze jakieś wejście. I starą beczułkę. I światła, które na pewno nie działają. O. Tu to co było?
Nie wiem, właśnie.
Co? Mogę zobaczyć? O.
No dobra.
Ale widzowie, jakby to poczyścić, no to... No właśnie, drzwi. Jakby to poczyścić, to by tu chyba przyszło z tysiąc, o tory, z tysiąc ciężarówek do śmieci. No, no ile tych torów? Drewniane podkłady jeszcze. Hasło. A tu się zaczynały. Jakby można było tak myśleć.
No, misiu, tu zostały odcięte.
No. Jak to? Co? Coś zrobić?
Za chwilę widzowie wam coś pokażę. A tak to wszystko wygląda z szyny jednej. A tak to wygląda z drugiej szyny. Tutaj mamy śruby, które ja zbieram. Idziemy. Ej, ale to nawet się kamyki zachowały. Uuu. Ała. Idziemy na drugi tor. Tor. Ale on jest zarośnięty. Ale to wszystko jest zarośnięte. A czy ktoś kiedyś widział drzewo na torach? Bo ja nie. <laughs> Jak ktoś widział na takich czynnych torach drzewo. Odcięte tory. Bo świetnie. Tam są jakieś linie. Takie. Studzienka pełna.
Plastiku.
No czego fragment?
Tych, gdzie, które iz, izolatorów.
Aha.
Tylko to jest plastikowy, a nie, a, a nie porcelanowy.
No, które udało nam się spotkać kiedyś. Kiedy nie nagrywałem widzowie odcinków, to się mi to udało spotkać. Sto razy na Morycy.
Szukaj sygnatur na, na, na torach.
I sobie szukamy teraz razem sygnatur na torach. A, no, zwrotnica.
O, a tu się tory włączają. Zobacz.
Widzicie teraz film. Właśnie to lepiej przejedzie. Ja mam stabilizację chyba włączoną. Tak mi się zdaje. Aha, a tu nie ma śruby. Po dwóch stronach. Widzowie, napiszcie też w komentarzach, do czego służą te dwa złączone podkłady. I ja nie tylko ja spotykam na zwrotnicach, też w innych miejscach. Więc piszcie na oś. A, a tam jest porzucona kolonia. Ja szukam. A, nie widzę. Ała.
To jest wolne. To jest wolne. Fajne śruby. Widzowie, znalazłem inne mocowania. Czekajcie, przejdziemy tu. Tak one wyglądają. A jak zastanawiacie się, co to, to to sprężyna. trzy, dwa, jeden. Uuu. I do trawy. A jakby się burza miała zebrać.
Mhm. Idziemy?
No, ale kiedy pójdziemy do samochodu? Widzowie, tu mamy też, zauważyłem z tyłu coś, coś takiego. Zdjęcie zrobiłem. Tak na każdych tych, no, tych nie, nie wiem, czy to są w ogóle, no, czy stare mocowania. Ale po tych torach widać, że tu naprawdę nic nie jeździ. Od paru lat. No, nawet nie od paru, od kilkunastu albo od kilku siedemdziesięciu. Nie wiem. Aj. I my teraz wracamy, bo mam wam jedno ciekawe miejsce do pokazania, które się znajduje. Nie wiem, nie pokażę wam gdzie. A na razie włączam pauzę. Co wiesz, znalazłem szkiełka semaforów potuczone, potuczone niestety. Nie wiem kto jest, nie wiem kto mógł to potłuc. Tu jest jeszcze takie, to jest ładniejsze. Ładne są te szkiełka. Idziemy dalej. O, kolejny te. Czy to przypadkiem nie ten? O! Jeszcze tu je-, jest. Widzowie, znalazłem jeszcze to i to. Są dwa takie kawałki. A, a jakby coś to przyjechało, to do widzenia. A tu mamy stare podkłady. A myślałam, że one są takie płaskie, a, a nie takie kwadratowe jak Minecraft. A ja włączam pauzę i idziemy gdzieś do ciekawego miejsca.
W środku jest miedź.
Hmm. Widzowie, znalazłem coś takiego.
O. To jest śmieć gdzieś. I sobie znaleźliśmy coś takiego w budynku. W piwnicy, tam na dole, o. I pełno śmieci.
Przejdź sobie z tej strony.
Typowy zapach jest w bunkrach. Zapach, zapach.
Tam widać, jak się zawaliły stropy.
No, no. Zawaliło się, a tu są ładne drzwi. Hop, zdjęcie. To znaleźliśmy wywalone drzwi.
Tu jest wejście, uważaj.
No. Tu są chyba te drzwi. Leżą. Mhm. Jak was zaciekawiła ta towarowa, o, chleb. Jak was zaciekawiła ta towarowa, to mogę tu jeszcze jeden film nagrać. Napiszcie to, no, napiszcie to w komentarzach.
Robimy?
Więcej chleba. Dobra. No dobra. No dalej cegieł. To tu, po, tu powinna być jakaś łazienka. I tabletki niezjedzone. Kurde. Światełka migają. Na Roosevelta. Tam co jest?
Tutaj ktoś mieszka.
A skąd ty to wiesz?
Widzę, jest kanapa.
Czekaj, włączę lampę.
Ten.
Aj.